Cześć, witajcie na kanale Remo testuje, nazywam się Rafał. W dzisiejszym filmie drugi raz, druga warstwa malujemy farbami gotowymi marka Styline. Jest to kolor klasyka, czyli szarość. Mamy sztukaterię naklejoną, akryle porobione. Jak widzicie, nade mną jest zabudowa karnisza i malujemy ściany. Dzisiaj malujemy ściany, ściany zostawiamy do wyschnięcia, później będziemy je zaklejać speedy maskiem, czyli antychlapem z Motiva i będziemy malować sufit, bo jeśli malujecie natryskowo, musicie odwrócić kolejność, pierwszym pomalować ściany, bo łatwiej jest je zakleić i później w drugiej kolejności pomalować sufit. A więc pamiętajcie, że jest to gotowiec, gotowy kolor, który nazywa się Klasyka. Jest malowany agregatem malarskim Jato. Dysza, która jest użyta, jest to dysza 516 Graco. Agregat jest ustawiony na 150, 160 bar, przepraszam. I jak widzicie, pozbyłem się tej rączki zabezpieczającej spust. Oczywiście pamiętać trzeba o zamykaniu spustu, gdy odkładamy pistolet, czyli włączanie naszej blokady spustu. Także lecimy z tym tematem i zapraszam oczywiście do następnego filmu, w którym pokażę Wam malowanie sufitu i prawdopodobnie też od razu podsumowanie, jak te farby moim zdaniem wypadły w teście. Także zapraszam do obejrzenia filmu do końca, zapraszam do odwiedzenia moich mediów społecznościowych: Facebook, Instagram, TikTok. Zapraszam do wejścia w opisie pod filmem, znajdziecie link do producenta, znajdziecie link do, jeżeli będziecie szukać marki Styline i również znajdziecie linki też do moich mediów społecznościowych. Także trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam i zapraszam oczywiście do obejrzenia pozostałych moich filmów.